Cześć, Daniel z tej strony Alsquad kropka p l i ostatnio się zastanawiałem i zdałem sobie z pewnej rzeczy sprawę, ponieważ jak wiecie, ja nie lubię tego, tego stwierdzenia chciałbym zacząć trenować, ale nie mam motywacji. Ja zawsze mówię, bo nie masz powodu, dobrego powodu, żeby zacząć trenować. I zdałem sobie sprawę, że to jest trochę niesprawiedliwe. A co jeżeli masz ten powód, ale coś cię powstrzymuje od rozpoczęcia tego treningu i diety i tak dalej? Ponieważ każdy z nas ma swoje problemy w życiu. Ja o tym dobrze wiem. Mimo że mam fajną koszulkę Beer Please i teraz robię trening, <laughs> więc jedno z drugim się jakoś nie łączy, ale ja dobrze wiem, ponieważ sam miałem ciężki okres w moim życiu. Sam pracowałem z terapeutą. Musiałem wyjść z tego dołka psychicznego. I wiem, że to jest dosyć niesprawiedliwe, bo sam też miałem problem z tym czymś. Oprócz tego, że swędzenie skóry też mi nie pozwalało trenować, no ale głowa tak samo. Coś było z głową nie tak. Musiałem to naprawić. I zdałem sobie sprawę, że właśnie taki, taki stan, w którym wielu z Was może być, nie pozwoli Wam zmienić się na lepsze. Zmienić, wyjść poza strefę komfortu i zrobić coś z Waszym życiem. Mimo że bardzo byście chcieli. Wewnątrz czujecie potrzebę, żeby coś ze sobą zmienić i jest, może być dużo rzeczy do zmiany. Sporo rzeczy do zmiany. Oprócz treningów, sylwetki, to zdrowie, finanse, relacje z innymi osobami, praca, no obojętnie. Bardzo dużo rzeczy może być u Was do zmiany. No i jesteście przytłoczeni tym wszystkim. I rozpoczęcie czegoś wiąże się z wyjściem poza strefę komfortu i ma-, macie po prostu mętlik w głowie. Macie wielki mętlik w głowie i nie możecie się za nic zabrać. Więc dzisiaj odpowiedziałem właśnie na taką wiadomość osoby, która nie jest w stanie zacząć, brak motywacji, chce zacząć, brak motywacji. Znamy to. Znamy to już wiele razy odpisywałem, odpisywałem na tą wiadomość i teraz postanowiłem odpowiedzieć na to inaczej. Ponieważ zdaję sobie sprawę, że możecie mieć po prostu ciężko aktualnie. Więc zapomnijmy na chwilę o treningu i o diecie, o, o tym wszystkim. Zacznijmy od czegoś prostszego, jeżeli chodzi o propozycję, ale może też wyzywającego, jakby trudnego do wykonania. Czyli mamy coś, co pomoże nam wyjść z naszej strefy komfortu, w której wielu z nas jest. Uciekamy do Facebooka, do filmów, do serialów, do gier. Tam się trzymamy, ponieważ tam się czujemy w miarę bezpieczni, tak? Więc coś, co nam pomoże wyjść z tej strefy komfortu i coś, co nam da pewną, pewną dawkę sukcesu, która może nas napędzić i da nam wiel-, większy głód na kolejny sukces, kolejny sukces, kolejny sukces. Więc zacznijmy od czegoś, co jest banalne do wykonania, ale da nam poczucie zwycięstwa, sukcesu, co nam pomoże jakby wykonać kolejne zadanie, troszeczkę trudniejsze, co nam da ponownie poczucie sukcesu. I to jest, to jest jak nauk, jeżeli, jeżeli tego doświadczycie wystarczająco dużo razy, to zaczniecie być od tego uzależnieni. Następnie wyjście spo, spoza strefy komfortu dla mnie to są zimne prysznice. Teraz nie każę Wam wejść w lodowaty prysznic od razu. Możecie wejść pod prysznic, który jest niekomfortowy. Tylko tyle. Po prostu troszeczkę zmniejszyć temperaturę, że nie jest tak przyjemnie, jak zawsze jest. Jak zawsze było fajnie pod prysznicem, można było siedzieć i się cały czas tak... Nie, troszeczkę zmniejszyć temperaturę, że nie było fajnie.
Później, jak już się oswoicie, troszeczkę zmniejszcie temperaturę. No i wyjdźcie z tego prysznica tak, żeby nie było fajnie, ok? Na następny dzień troszeczkę zmniejszcie temperaturę, tak żeby zawsze jak wychodzicie z tego prysznica, nie było fajnie. A po paru dniach pewnie dojdziecie do prysznica, który faktycznie jest bardzo zimny. I zobaczycie, że jak wyjdziecie pod tego, spod tego prysznica, poczujecie taką pewną dawkę euforii, takiego zwycięstwa, takiego, że jak, jak to z moją żoną mówimy, ja muszę wejść pod zimny prysznic, żeby się odpipkować, tak? Bo faktycznie wczoraj, dwudziesta druga trzydzieści, u, u, moja córka poszła spać późno, byłem zmęczony, ale nie brałem jeszcze mojego zimnego prysznica. Miałem dwie rzeczy do wyboru. Albo pójść się już położyć, powiedzieć, walić ten zimny prysznic, albo iść ten, wziąć ten zimny prysznic przed dwudziestą trzecią, kiedy już byłem zmęczony. No i co? Poszedłem się odpipkować, zrobiłem ten zimny prysznic i poczułem się zajebiście. Więc macie tutaj dwie propozycje. Zacznijcie od tego i zróbcie to przez tydzień. I zobaczmy, czy za tydzień znowu nie będziecie mieli tej motywacji, ochoty zacząć zmieniać się na lepsze. Więc to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że taka wypowiedź Wam pomoże. Trzymajcie się i życzę Wam powodzenia. Trzymam za Was kciuki. Cześć!